Witam w prezentacji osiemnastego numeru samochodów sagi Szybcy i Wściekli od Deagostini. W tym numerze Dodge Charger S R T Hellcat. Osiemnastym modelem w kolekcji jest Dodge Charger S R T Hellcat dwa tysiące dwudziesty. Model otrzymujemy w gablotce wraz z podstawą. Mamy czarne tło z logiem kolekcji. Na odwrocie mamy informację od wydawcy. Model jest w kolorze czarnym, ma czarne środki kół, ma podwójny żółto-szary pasek przez środek. Posiada dwie pary drzwi otwierane do przodu. W środku z przodu ma dwa fotele z zagłówkami, z tyłu kanapę też z zagłówkami. W okolicach tylnych i przednich nadkoli ma pomarańczowe malowanie, znaczek, antenę w tylnej części, ma maskę z trójkątnym przetłoczeniem w środkowej części, z przodu z wlotem powietrza, podłużne reflektory, atrapę chłodnicy dodatkową w zderzaku, lusterka ma po bokach i w środku, ma dwie wycieraczki, z tyłu ma szybę bez wycieraczki, pokrywę bagażnika, spoiler, światła połączone blendą z napisem Dodge, kontynuację pasów na zderzaku, końcówki rur wydechowych, w spodniej części ma wytłoczoną skalę i nazwę modelu, namalowaną licencję, elementy silnika wału napędowego tylnego mostu, obudowę koła zapasowego i podwójny układ wydechowy z tłumikami.
Osoby posiadające prenumeratę z ósmą przesyłką zawierającą od osiemnastego do dwudziestego numeru otrzymały pierwszy segregator. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.